Witajcie ciekawscy! Trzecia odsłona kultowego horroru Obecność weszła na ekrany kinowe w czerwcu tego roku. Już w pierwszy weekend po premierze znalazła się na trzecim miejscu wśród najchętniej oglądanych filmów w kinie, a na chwilę obecną zarobiła już prawie 200 milionów dolarów na całym świecie. Biorąc pod uwagę, że Obecność jest jedną z najbardziej udanych serii ostatnich lat, co potwierdziły też wspomniane przed chwilą wyniki kasowe najnowszej produkcji, fani już z niecierpliwością oczekują na wszelkie doniesienia odnośnie kolejnej części. No właśnie, czy jest szansa, że Obecność 4 powstanie? Co wiemy na ten moment? Czy Patrick Wilson i Vera Farmiga chcą ponownie wcielić się w rolę pary demonologów? A może zakończenie Obecności na rozkaz diabła może zdradzać pewne szczegóły odnośnie fabuły czwartej odsłony horroru? Jakie słynne śledztwo Eda i Lorraine Warrenów scenarzyści mogą wziąć pod uwagę przy tworzeniu sequela? Zostańcie z nami do końca i dowiedzcie się wszystkiego, co w tej chwili wiadomo o Obecności 4, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o subskrypcji i kliknięciu powiadomień. Wszystko zaczęło się w 2013 roku wraz z pojawieniem się pierwszej części Obecności. Film Jamesa Wana opowiadający o nawiedzonym domu rodziny Perronów zdobył ogromne uznanie krytyków i widzów, a po seansie wielu stwierdziło, że był najbardziej przerażającą rzeczą, jaką widzieli od lat. Szybko stało się jasne, że reżyser będzie chciał kontynuować tę serię, choć fani musieli chwilę poczekać, ponieważ Obecność 2 miała swoją premierę dopiero w 2016 roku. Jednak w międzyczasie pojawił się też spin-off, a dokładnie film Annabelle o demonicznej lalce, która stała się też bohaterką jednego z naszych odcinków. Jeśli chcecie poznać prawdziwą historię nawiedzonej zabawki i dowiedzieć się, jakie przerażające doniesienia pojawiły się na jej temat w ostatnim czasie, koniecznie zobaczcie nasz epizod pod tytułem Historia Annabelle to nie film, lalka znowu straszy w realu, do którego link właśnie pojawia się na ekranie. A wracając do dzisiejszego tematu. Produkcja Annabelle, która łącznie składa się z trzech części, jest obecnie zaliczana do tzw. Uniwersum Obecności. W jego skład wchodzi 8 filmów i oprócz horrorów o lalce są to oczywiście wszystkie trzy odsłony Obecności oraz dwa spin-offy, czyli Zakonnica i Klątwa La Llorony. Łącznie stworzyły jedną z najpopularniejszych i najbardziej dochodowych serii filmów grozy w historii, zarabiając w sumie na całym świecie ponad 2 miliardy dolarów. Stworzenie uniwersum nie byłoby jednak możliwe bez dwóch ważnych postaci stojących w samym centrum całego zainteresowania. A mowa oczywiście o Edzie i Lorraine Warrenach, małżeństwie badaczy zjawisk paranormalnych, którzy obecnie są uznawani za najsłynniejszych specjalistów w swoim fachu. W trakcie swojej kariery zajmowali się setkami przypadków nawiedzeń, opętań i innych przejawów działania siły nieczystej, które następnie stały się inspiracją do stworzenia kultowych horrorów. W tym momencie polecimy Wam też kolejny nasz odcinek, w którym posłuchacie o najbardziej pamiętnych dochodzeniach Warrenów i podejrzeniach, że są oszustami. Zajrzyjcie do epizodu Obecność 3 Warrenowie akceptowani przez Kościół, ale nie przez ludzi, aby dowiedzieć się na ten temat znacznie więcej, a idąc dalej z naszym dzisiejszym tematem, to czas najwyższy przejść do informacji, które w ostatnich tygodniach najbardziej interesują wszystkich fanów filmów o przygodach pary demonologów.
Na rozkaz diabła, czyli trzecią część serii, wciąż można oglądać w kinach. A czy wiadomo coś o Obecności 4? Otóż wytwórnia Warner Bros. Nie dała jeszcze tej produkcji zielonego światła, ale jeśli uniwersum wciąż zarabia niemałe pieniądze, jest bardzo duża szansa na pojawienie się sequela. Zresztą również Michael Chaves, reżyser ostatniej Obecności, zdradził, że istnieje potencjał na kolejną odsłonę historii Warrenów. W jednym z wywiadów powiedział, cytujemy: Miejmy nadzieję, że to, co zostało pokazane w filmie Na rozkaz diabła, to otwarcie nowego rozdziału o Edzie i Lorraine. Ma to bardzo wyjątkowe zakończenie dla filmów Obecność. Byłbym podekscytowany, widząc, dokąd może się to udać. W co mogli się wpakować Warrenowie? Co stało się z ich karierą? Myślę, że jest tak wiele możliwości. Chaves dał też małą podpowiedź, co może być inspiracją do fabuły najnowszej odsłony, ale zanim do tego przejdziemy, powiemy, jakie są przewidywania odnośnie daty premiery Obecności 4. Biorąc pod uwagę, że film nie został jeszcze oficjalnie potwierdzony, nie ma też podanej dokładnej daty, kiedy może się pojawić. Mimo to już trwają spekulacje. Ponieważ między obecnością 2 i 3 była niemal pięcioletnia przerwa, można by się spodziewać, że na obecność 4 też trzeba będzie czekać podobną ilość czasu i nie pojawi się ona na ekranach wcześniej niż w 2024 roku. W międzyczasie powstaną jednak dwa już potwierdzone spin-offy, a dokładnie The Crooked Man i sequel do filmu Zakonnica. Dobra wiadomość jest taka, że niezłomni Patrick Wilson i Vera Farmiga, czyli odtwórcy głównych ról w większości filmów z uniwersum obecności, powiedzieli, że byliby bardziej niż szczęśliwi, mogąc nadal występować jako ulubieni badacze zjawisk paranormalnych. A Farmiga ostatnio potwierdziła nawet, że już zdecydowanie mówi się o kontynuacji całej serii. Podobnie jak we wcześniejszych filmach Obecność, czwarta odsłona będzie musiała opowiedzieć o zupełnie nowym, przerażającym przypadku nawiedzenia oraz śledztwie prowadzonym przez małżeństwo Warrenów. Zakończenie filmu Na rozkaz diabła oraz to, co powiedział jego reżyser Michael Chaves w jednym z wywiadów, może dać pewną podpowiedź, jaka słynna sprawa demonologów stanie się inspiracją do Obecności 4. Chaves zaznaczył, że naprawdę istnieją interesujące akta spraw z lat 80., którymi się można zająć, ale na ten moment nie ujawnił, jakie dokładnie ma na myśli. Zresztą również finał produkcji Obecność 3 ma miejsce w 1981 roku, zatem przewiduje się, że kontynuacja będzie również osadzona w latach 80. Ed i Lorraine Warren mieli wtedy wiele przypadków, które mogą posłużyć jako podstawa dla historii do następnego filmu, ale najczęściej obstawia się, że Obecność 4 powstanie na podstawie przypadku nawiedzenia rodziny Jacka Smurla, którą demonolodzy zajmowali się w 1986 roku. Skąd takie spekulacje? Otóż prawdopodobnie producenci najnowszej Obecności dla zachowania świeżości całej serii będą chcieli uniknąć bardziej znanych śledztw badaczy i właśnie sprawa Smurla doskonale może się tu sprawdzić. A jakie są jej szczegóły? Tylko posłuchajcie. Rodzina Janet i Jacka Smurlów w 1973 roku przeprowadziła się do domu w West Pittston w Pensylwanii, gdzie ich życie stało się koszmarem na jawie. Przez blisko 18 miesięcy byli atakowani przez nadprzyrodzone siły, choć początki paranormalnej aktywności były bardzo niewinne. W ich domu ginęły przedmioty, których nigdzie nie można było znaleźć, następnie jak gdyby nigdy nic pojawiały się w zupełnie nieoczekiwanych miejscach. Na świeżo pomalowanych ścianach zaczęły się ukazywać czerniejące plamy, zacieki i pęknięcia. Nieraz kuchenka gazowa samoistnie się rozpalała, a inne urządzenia zaczynały działać nawet gdy były odłączone od prądu. Rodzina w swoich pokojach wyczuwała okropne zapachy pleśni i rozkładającego się mięsa, które znikały tak szybko, jak się pojawiały.
Mimo to Smurlowie starali się żyć normalnie. Jack awansował w nowej pracy, jego żona zaszła w ciążę, dzieci poświęcały się nauce i zabawie, ale te szczęśliwe chwile szybko przeminęły, gdyż paranormalne zjawiska stawały się coraz bardziej przerażające. W nocy słychać było głosy dochodzące ze ścian, a nawet kłótnie pełne przekleństw. Córki Smurlów dręczyły koszmary i gdy budziły się w swoich sypialniach, dostrzegały istoty wpatrujące się w nie w ciemnościach. Również ich ojciec stał się ofiarą takich nawiedzeń i zjawa wyglądająca jak młoda kobieta pojawiała się koło jego łóżka. Ale to nie koniec, gdyż pewnego wieczoru meble zaczęły same się unosić, rodzinny pies został chwycony przez niewidzialną istotę i rzucony o ścianę, by po chwili podobny atak przeżyła również najmłodsza córka Janet i Jacka. Dziewczyna miała lewitować w powietrzu, a gdy cała rodzina w końcu uciekła z domu, by schronić się u bliskich krewnych, sąsiedzi słyszeli w ich pustym domostwie krzyki. Smurlowie potrzebowali pomocy i zwrócili się o nią do najsłynniejszych demonologów na świecie, czyli małżeństwa Warrenów. Przy zbadaniu budynku przy West Pittston, Lorraine Warren, korzystając ze swoich zdolności jasnowidzenia, stwierdziła, że rodzina była atakowana przez 4 duchy. Najgorszy okazał się demon, który robił wszystko, by zniszczyć lokatorów. Aby go wypędzić, organizowano sesje modlitewne i egzorcyzmy, które niestety nie przyniosły skutku. Smurlowie postanowili więc opowiedzieć publicznie o swoim dramacie, prosząc o pomoc, ale w ten sposób znaleźli się też w samym środku medialnego cyrku. Pod ich domem koczowali fotoreporterzy, a całą sprawą zainteresował się również Kościół. Wielu księży odwiedziło ich, by odprawić błogosławieństwa. W jednym z pokoi na kilka dni zamieszkał nawet jeden z kapłanów, mając nadzieję, że na własne oczy zobaczy demoniczne siły. W tym czasie nic się jednak nie wydarzyło. Mimo to rodzina wciąż twierdziła, że jest atakowana i gdy w końcu podjęła decyzję o wyprowadzce, duchy miały się z nimi przenieść do nowego domu. Dopiero w 1989 roku, czyli po 16 latach od momentu pierwszego kontaktu ze zjawami, został przeprowadzony egzorcyzm, który ostatecznie uwolnił Smurlów spod działania demonów. A swoją drogą w jednym z naszych odcinków możecie dowiedzieć się, jak wyglądają prawdziwe egzorcyzmy i praca księży zajmujących się takimi obrzędami. Link do epizodu pod tytułem Egzorcyzmy. Prawdziwe historie przerażają bardziej niż filmy właśnie pojawia się Wam na ekranie. A wracając jeszcze do historii z lat 80., to została ona opisana przez małżeństwo Warrenów w książce pod tytułem Przeklęty – Historia rodziny Smurlów. Demonolodzy przedstawili w niej swoje relacje z nawiedzonego domu i wszystkie przejawy działań sił nadprzyrodzonych, których ponoć byli świadkami. Ta sprawa wywołała też sporo kontrowersji, a grono sceptyków było przekonanych, że jest wiele racjonalnych wyjaśnień za doświadczeniami rodziny z Pensylwanii. Czy faktycznie ta upiorna opowieść stanie się inspiracją dla najnowszej części obecności? Cóż, czas pokaże. Jak na razie wszyscy fani uniwersum w kinach mogą oglądać trzecią osłonę serii, w której została przedstawiona nie mniej przerażająca historia opętania Arne Cheyenne Johnsona. Czy udało Wam się obejrzeć ten film, ciekawscy? Co o nim sądzicie? Czy czekacie z niecierpliwością na dalszy ciąg przygód Eda i Lorraine Warrenów? Jakie ich śledztwo chcielibyście zobaczyć na ekranach kinowych? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o kliknięciu łapki w górę oraz o subskrypcji, bo z nowym odcinkiem wracamy do Was już jutro. Do usłyszenia, cześć!